Setki puszek i kilkuset kwestujących. Od 2 dni w różnych miejscach naszego województwa trwają zbiórki pieniędzy na ratowanie cennych nagrobków. Sprawdziliśmy, jak przebiegały kwesty w Kielcach i Sandomierzu. Okazuje się, że odwiedzający groby swoich bliskich i tym razem nie zawiedli.
Bardzo prosimy tutaj do kwesty o zasilenie naszej
Zapraszamy do kwesty. Zapraszamy.
Kwestujących na cmentarzu starym było widać i słychać przez cały dzień. Nikt nie przechodził koło białych puszek obojętnie.
Dziękujemy bardzo. Na pewno pieniążek
Dziękujemy bardzo.
Każdy pomagał, jak mógł.
pani się przyda.
Do puszek trafiały pieniądze, a kwestujący nie kryli radości z ofiarności Kielczan.
Ja się cieszę, bardzo chętnie wspierają zabytki. Pamiętajmy, że wiele z tych pomników jest wspaniałymi arcydziełami sztuki.
Kwestowali politycy, przedsiębiorcy, młodzież i kieleckie media. W sumie ponad 300 wolontariuszy.
Tutaj wrzucamy, no.
Mamy chyba najmłodszego kwestującego dzisiaj.
No, tutaj. O, dziękujemy.
I nalepka. Pieniądze do puszek wrzucali także sandomierzanie. Tu celem było ratowanie XVIII-wiecznego cmentarza katedralnego.
Cmentarz nasz ma swoją historię długą, jak mówi napis na bramie, 1792, równy powązkom.
Spoczywają tu znani sandomierzanie, a ich nagrobki to prawdziwe dzieła sztuki. By uchronić je od zapomnienia i zniszczenia, organizowana jest coroczna kwesta.
W inny sposób trudno pozyskać środki, prawda, na odnowę pomników zabytkowych, które są. A wtedy ludzie czują jak gdyby taką potrzebę, no nie, odnowienia w tym czasie.
W trakcie ubiegłorocznej kwesty w Sandomierzu udało się zebrać ponad 13 tysięcy złotych. Dzięki staraniom Komitetu Odnowy Cmentarza Katedralnego odrestaurowano ponad 30 nagrobków. W stolicy województwa natomiast w zeszłym roku zebrano blisko 50 tysięcy złotych. Drugie tyle dołożyło miasto. Pozwoliło to uratować od zniszczenia ponad 10 nagrobków. Czy w tym roku okażemy się równie hojni?